Hej wszystkim, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek serii Back to School. Tym razem w dzisiejszym odcinku pokażę Wam organizację mojego biurka, pokażę Wam, jak wszystko mam posegregowane, poukładane i tak dalej. Tak więc mam nadzieję, że ten filmik przypadnie Wam do gustu. Jeżeli tak, to oczywiście nie zapomnijcie o łapce w górze oraz subskrypcji mojego kanału, jeżeli oczywiście tego jeszcze nie robicie. Zapraszam Was na moje media społecznościowe, które zawsze są podane w opisie. I teraz bez przedłużania przechodzimy do filmiku. Ok, a więc tak to się wszystko prezentuje. Tak wygląda moje biurko, więc jeżeli oglądaliście room tour, to pewnie kojarzycie, że ono kiedyś stało po prostu pod oknem, natomiast teraz właśnie stoi w tej części pokoju, ponieważ po prostu tak mi bardziej odpowiada. No i postanowiłam, że również pokrótce pokażę Wam tutaj tą całą strefę koło biurka, ponieważ wydaje mi się, że jest ona dosyć ciekawa. Tak więc koło biurka, jak widzicie, mam po prostu taki fotel. Jest to uszak, taki różowy, dodatkowo jest bardzo, bardzo wygodny. Tutaj nad biurkiem mam również takie dwie półki ścienne, one obydwie są z Ikei. No i tutaj nowość, czyli taka trochę pinterestowa ściana. Mianowicie mam tutaj właśnie takie lusterko i wokół niego kwiatki. Wszystko jest również z Ikei. Jeżeli chodzi o lusterko, to można je ustawić tak normalnie, ale również właśnie powiesić, tak jak ja to zrobiłam. Jeżeli chodzi o pierwszą półkę ścienną, to jak widzicie, tutaj mam takie dwa obrazy. Jeżeli chodzi o grafiki, to one są z Desenio. Tutaj mam również Instaxa i takiego kwiata, zarówno kwiatek, jak i właśnie doniczka są z Ikei. Następnie ta druga półka ścienna, tutaj jest troszeczkę bardziej minimalistycznie, mianowicie mam tutaj właśnie taki bukiecik, który również zrobiłam sama, mianowicie po prostu kupiłam właśnie te kwiatki tak oddzielnie i właśnie tę osłonkę, wszystko jest z Ikei. Myślę, że wygląda to bardzo ładnie i tutaj dodatkowo również z tego samego sklepu mam taki zestaw świeczek, z tego co pamiętam były również inne kolory. No i teraz myślę, że możemy już się skupić na samym biurku, więc jest ono również z Ikei, z serii Hemnes. Jeżeli chodzi o fotel, to jest również z tego sklepu. Sporo jest rzeczy właśnie z Ikei, ponieważ po prostu bardzo lubię ten sklep, tam są również fajne ceny. Dodatkowo mam tutaj również dywanik. Tutaj pod biurkiem mam również kosz, taki wiecie, zwykły, srebrny i po prostu przedłużacz. I teraz myślę, że możemy już przejść do tego, co jest właśnie na moim biurku, a więc zacznę od tej strony. Tutaj jak widzicie mam taką lampkę. Ona jest z Allegro. Jest fajna, bo można sobie ją po prostu dostosować pod swoje jakieś tam e, wymagania. Mianowicie tutaj możecie ją zginać właśnie u góry, ale także tutaj w tej części jest to bardzo fajne ułatwienie. Jeżeli chodzi o jej kolor, to ona jest taka szara.
w kierunku białego. I tutaj, jak widzicie, mam znowu te osłonki z Ikei. Ja je wykorzystuję właśnie mm, jako takie pojemniki. I tutaj w tym pierwszym mam jakieś takie różne zakreślacze i cienkopisy. Także tutaj sobie to wszystko tak, wiecie, fajnie posegregowałam. Natomiast tutaj mam długopisy, jakieś, e, lin-, jakąś linijkę, nożyczki, e, korektor. Następnie tutaj e, mam książkę, którą obecnie czytam. Bardzo Wam ją polecam. Tutaj właśnie ją sobie zawsze kładę. E, I tutaj mam taki w sumie organizer, on jest z Auchan i tutaj na przykład sobie trzymam różne rzeczy, między innymi kartki, ale też tutaj mam taki swój plan miesiąca, bo zawsze sobie taki robię. Jest to bardzo fajna, przydatna rzecz w roku szkolnym. I tutaj również akurat mam takie czasopismo e, po angielsku, bardzo lubię sobie takie rzeczy czytać. No i tutaj właśnie mam po prostu takie zwykłe e, kartki ksero. Wiecie, tak po prostu od razu na wyciągnięcie ręki. Następnie tutaj mam laptop, myszkę i taką podkładkę, która też jest z Ikei. Bardzo Wam polecam te podkładki, one są fajnie wykonane, są takie twarde, nie widać ich aż tak bardzo, no a dzięki nim po prostu aż ten blat się tak bardzo nie niszczy. Następnie tutaj mam swój plan lekcji, jeszcze stary z tamtego roku, natomiast go po prostu nie wyjmowałam. Pewnie jak już będę miała plan do właśnie nowego roku, to sobie po prostu tutaj wymienię, natomiast tak to się prezentuje. Tutaj mam również taką świnkę, to jest taka mini skarbonka. Dostałam ją na święta, bardzo ładnie tutaj wygląda. Dalej tutaj mam taką podstawkę, ona jest z Ikei, tak samo jak tutaj wszystko na niej. Mam tutaj właśnie taki budzik, tutaj postawiłam, ponieważ często właśnie jak coś robię przy biurku, to lubię sobie widzieć godzinę. No i właśnie tutaj mam takiego kwiata, również on jest sztuczny, ale myślę, że bardzo ładnie się prezentuje. Następnie mam tutaj również kalendarz, taki wiecie, zwykły, papierowy i taki organizer, taki mniejszy. I tutaj mam w sumie różne rzeczy, między innymi takie, wiecie, karteczki samoprzylepne. Jest tutaj ich dosyć sporo, mamy różne kształty, jakieś takie ciekawsze i takie bardziej zwykłe, jak na przykład te. Tutaj mam akurat bilet z Heliosa, bo fajnie mi się kojarzy, pamiętam, że to było właśnie w mojej urodziny, dlatego sobie go zostawiłam. Mam tutaj również gumkę do ścierania, pendrive, no i w sumie tak to się prezentuje. No i teraz myślę, że możemy przejść właśnie do tych szuflad. Tak więc zacznę może właśnie od tej u góry. Także tak to się tutaj wszystko prezentuje. I tak, tutaj na pierwszym planie mamy mój zeszyt do YouTube'a, dokładnie tak. Tutaj mam jakieś różne pomysły i tak dalej, i tak dalej, także tego Wam oczywiście nie będę pokazywać. Jest tutaj też trochę miszmasz, natomiast taki zeszyt dla twórcy jest naprawdę super rzeczą. Następnie mam tutaj taki leksykon lektur i wierszy. Rozszerzam język polski, tak więc często mi się coś takiego przydaje. Dalej mam tutaj coś takiego i to wygląda dziwnie, natomiast tutaj mam jakieś takie różne kartki, które mogę sobie wykorzystać na przykład jak się uczę z matematyki i często jak sobie, wiecie, jakieś robię obliczenia albo nawet i Robię pracę domową, no to sobie wszystko na początku rozpisuję na brudno i potem dopiero spisuję do zeszytu, także właśnie po to mi są te kartki. Następnie dalej mam tutaj jakieś opracowania lektur dla licealistów. Dalej mam tutaj taki zwykły kalkulator. Dalej mam taki zeszycik, on jest z Empiku, już Wam pokazuję, o co z nim chodzi. A więc otwieramy go w ten sposób i tutaj również mamy jakieś takie różne karteczki, wiecie, takie do zaznaczania sobie na przykład w książce. Też jest bardzo fajny, tutaj dodatkowo jest też coś takiego i można sobie tutaj po prostu schować i tak dalej. Dalej tutaj mam taki mm, piórnik, on też jest z Empiku i tutaj mam jakieś pojedyncze zakreślacze. Tutaj po boku mam swoje zakładki do książek, będę musiała je teraz powkładać właśnie do moich nowych książek do liceum. Zawsze się przydają i właśnie tutaj sobie zawsze chowam na wakacje. Dalej tutaj mam taką miarę, pewnie się zastanawiacie, czemu ona tutaj jest, natomiast często mi się przydaje i po prostu, nie wiem, jakoś tak została właśnie w biurku, także tutaj po prostu niech sobie leży. Tutaj mamy również zestaw ołówków, takich wiecie, jeszcze niewykorzystanych. No i właśnie tutaj e, mam coś takiego i tutaj mam wszystkie rzeczy na zapas, czyli wszystkie jakieś długopisy e, i korektory do szkoły, których po prostu jeszcze nie wykorzystałam. No i wiecie, wszystko sobie wzięłam w jedno miejsce, tak żeby tego nie pogubić. I ten pojemnik jest z Jyska. Następnie tutaj mam również e, swoją legitymację szkolną. No i tutaj, jak widzicie, mam taką teczkę. No i to było tyle, jeżeli chodzi właśnie o tę szufladę. Teraz przechodzimy do tej drugiej, która jest już troszeczkę większa. Jak widzicie, ta szuflada ma również takie metalowe tutaj dodatki. No i tutaj możemy sobie po prostu powkładać jakieś różne papiernicze rzeczy, tak żeby po prostu to wszystko było takie, wiecie, ładnie poukładane, uporządkowane. No i dodatkowo tutaj mam również taką e, nadstawkę, nie wiem jak to e, ująć. E, to można oczywiście tak przesuwać. E, I tutaj akurat mam e, taką szczotkę, Tangle Teezer. E, ja mam go do szkoły, natomiast teraz sobie tutaj to włożyłam. Mam tutaj również coś takiego i jest to taka podstawka do telefonu, po prostu tutaj właśnie wkładamy telefon i on może sobie tak fajnie stać. Jest naprawdę super sprawa. Dalej mam tutaj kluczyk do swojej szafki w szkole i tutaj też jest właśnie klucz po prostu do domu. No i tutaj akurat mam taki portfel i teraz przechodzimy do tej części. Tak więc tutaj, posłuchajcie, mam zeszyty z pierwszej klasy liceum, których po prostu nie chciałam wyrzucać. Między innymi mam tutaj zeszyt do francuskiego, do polskiego i tutaj mam swoje cztery zeszyty z matematyki. Pod spodem mam również jakieś takie kartki z jakimiś słówkami z angielskiego i tak dalej. Tutaj mam również swój piórnik do szkoły, który właśnie później spakuję do plecaka. Tutaj mam jeszcze taką kopertę i tutaj mam takie, wiecie, jakieś różne swoje dokumenty, które po prostu chcę, żeby były w jednym miejscu. No i posłuchajcie, to było tyle, jeżeli chodzi właśnie o te dwie szuflady. Teraz możemy przejść właśnie do tej części.
I tutaj mam po prostu takie standardowe półeczki. Tak to się wszystko prezentuje po otwarciu. I tutaj, jeżeli chodzi właśnie o pierwszą półkę, mam swoje książki właśnie do drugiej liceum. Jak widzicie, już się zaopatrzyłam, więc to jest najważniejsze. E, tak się one prezentują. Tutaj dodatkowo e, na dole mam takie dwie teczki. Ok, a więc jak widzicie, teraz już właśnie wyjęłam te książki, żeby pokazać Wam cały tył. Więc tutaj właśnie wyjęłam takie pudełko i już Wam pokazuję, co tutaj właśnie mam. A więc w sumie są tutaj rzeczy, jeszcze jakieś takie pozostałości z plastyki. Mianowicie jak miałam jeszcze plastykę właśnie w podstawówce, to jakieś tam rzeczy kupowałam na nią. I tutaj są jakieś, wiecie, jakieś takie różne ozdoby, jakieś pastele. Mm. Mam tutaj również taki zestaw właśnie linijki i kątomierza, takich po prostu wyginających się, różne ciekawe wstążki. One są fajne, można je wykorzystywać po prostu na jakieś takie różne okazje, tutaj nawet jest taka świąteczna. Mam tutaj również taki zestaw zakreślacz, takich malutkich, które jeszcze po prostu nie wykorzystałam. No i oczywiście takie ciekawsze nożyczki, ponieważ one tak ciekawie tną właśnie na jakieś różne wzorki. Taśmy, wiecie, kolorowe, kiedyś na nie był totalny szał. Lusterko do szkoły, to jest fajna sprawa akurat, chyba to sobie nawet wezmę właśnie do torebki do szkoły. E, tutaj mam jeszcze jakieś takie koraliki, e, jakieś takie oczy przyklejające się, no wiecie, takie typowe rzeczy właśnie, które używaliśmy kiedyś na plastyce. Następnie tu mam jakieś różne mazaki i tak dalej, zobaczcie, z tego co wiem, one są takie dwustronne i tutaj dodatkowo są również jakieś takie linijki, kątomierze, e, których po prostu jeszcze nie wykorzystałam, e, także wszystko sobie również wzięłam w jedno miejsce. Tam jak widzicie z tyłu również mam coś takiego. E, To opakowanie też jest z Jyska i tutaj mam e, takie różne długopisy, tutaj mam też takie jakieś e, z Bika takie zakreślacze, też fajna sprawa, tylko z tego co pamiętam one bardzo mocno piszą i po prostu zawsze widać na drugiej kartce, jak one przebijają, więc to jest akurat ogromny minus, natomiast na jakiejś takiej kartce technicznej myślę, żeby się fajnie sprawdziły. To ja mam również takie długopisy, takie jak widzicie ładniejsze, one są z Empiku z tego co pamiętam. Następnie tutaj, o, przewróci się, ale mam również piórnik, on jest ze Stradivariusa, przepiękny. Tutaj akurat trzymam kredki, ponieważ akurat dla mnie on jest za mały, tak do noszenia do szkoły. No i tutaj, jak widzicie, mam również takie cienkopisy. Mamy tutaj dwanaście sztuk, bardzo Wam je polecam, w ogóle ta firma jest bardzo fajna. One są takie żelowe, są właśnie z Empiku. No i tutaj już ostatnią rzeczą właśnie z tej półki są takie różne ołówki. Mam tutaj, jak widzicie, naprawdę przeróżne. Pamiętam, że kiedyś na plastykę trzeba było kupić, no i do tej pory właśnie mi one zostały.
A więc zostały.
Teraz przechodzimy właśnie do tej drugiej półki.
E, tak się ona prezentuje, więc tutaj od razu na pierwszy rzut oka, jak widzicie, e, mam swoje zeszyty, już one są do drugiej klasy. Tak sobie właśnie zawsze układam, żeby po prostu, wiecie, były od razu pod ręką. E, tutaj mam również taki mm, notatnik. E, dalej mam tutaj e, kalkulatory, jest ich dosyć sporo, jak widzicie, ponieważ tutaj chyba aż trzy, jeszcze w tamtej szufladzie był jeden. Jakoś tak się składa, że po prostu nawet ja ich wszystkich nie kupiłam, tylko niektóre nawet dostałam, jedynie ten kupiłam sama, e, tak więc tak po prostu się złożyło. Dalej tutaj, jak widzicie, mam kleje, moje ulubione z Astry, mam tutaj również gumki do ścierania, e, i taśmy klejące. Tutaj dalej mam również takie temperówki. Tam z tyłu właśnie wyjęłam te wszystkie rzeczy i tutaj właśnie mam rzeczy, które w sumie mogliście widzieć właśnie w holu z przyborami do szkoły, których po prostu jeszcze nie wykorzystałam, ponieważ właśnie one są na przyszły rok, tak więc dlatego tam sobie właśnie czekają. Jak widzicie, to są jakieś zakreślacze, cienkopisy, korektory, długopisy, tam jeszcze inny jest korektor i tak jak widzicie jeszcze po boku dodatkowo mam taką teczkę, ona również jest z Empiku, z tymi takimi przedziałami i ją akurat wykorzystałam sobie do podstawówki, w sensie tutaj mam jakieś różne notatki, które postanowiłam, że sobie jeszcze zachowam. I tam z tyłu mam jakieś takie różne zeszyty, które po prostu jeszcze nie wykorzystałam, one są na zapas. Nie jest ich jakoś bardzo dużo, ponieważ staram się to wszystko wykorzystywać na bieżąco. Dalej tutaj mam również takie dwa repetytoria do języka angielskiego. Ja z nich również korzystałam, gdy przygotowywałam się do egzaminu ósmoklasisty. O, tak się one prezentują. Postanowiłam, że Wam je pokażę, bo może ktoś z Was będzie chciał sobie kupić. Bardzo Wam polecam, one są już na takim troszeczkę wyższym poziomie, e, takie troszkę już do przygotowywania się typowo pod maturę, natomiast pod egzamin ósmoklasisty myślę, że również mogą Wam się przydać. Następnie tam na dole mam jakieś różne bloki. Tutaj mam również taki zeszyt, on jest z Oxfordu, taki duży. Tam z tyłu mam również takie zeszyty typowo przeznaczone do jakichś różnych przedmiotów, w sensie na przykład zeszyt do kilku przedmiotów. Tutaj mam akurat takie dwa. No i w sumie to tyle, jeżeli chodzi o te dwie półeczki.
Okej, a więc to by było tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście nie zapomnijcie o łapce w górze oraz subskrypcji mojego kanału. Zapraszam Was również na moje media społecznościowe, które zawsze są podane w opisie. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku z serii Back to School. Pa, pa!